Z radością rozpoczynam razem z Wami nowy cykl konferencji. Tak jak zapowiadałem 2 tygodnie temu, nosi on tytuł Walka Duchowa. Konferencje w tym cyklu będą oparte na książce o takim właśnie tytule, której autorem jest XVI-wieczny zakonnik Wawrzyniec Scupoli. Trudno mi powiedzieć w tej chwili, ile z tej książki wyjdzie mi konferencji. Na pewno ta nasza wędrówka z Wawrzyńcem będzie trwała ponad rok. Tym bardziej, że tak jak do tej pory, oprócz konferencji z cyklu będą też konferencje na różne tematy. Tak bez jakiegoś cyklu równoległego. A powiedzmy wpierw krótko o samym autorze. Urodził się on w roku 1530 w Otranto na południu Italii. Na Chrzcie Świętym otrzymał imię Franciszek, a do zakonu wstąpił już jako dojrzały człowiek, mając lat około 40. Wstąpił do zakonu kleryków regularnych. To jest zakon założony w 1517 roku przez świętego Kajetana oraz biskupa Giovanniego Petra Caffarrę, późniejszego papieża Pawła IV. I tenże zakon stawiał sobie za cel odnowę duchowieństwa diecezjalnego oraz misję wśród ludu. Potocznie jest nazywany zakonem Teatynów. A skąd taka nazwa? Otóż od miejscowości w Italii, w której zakon został założony. To jest miejscowość Chieti, a po łacinie Teate. Franciszek jak wstąpił do zakonu, to tam przybrał imię Wawrzyniec, Lorenzo. Prawdopodobnie, czy jest to nieomal pewne, że zanim Franciszek wstąpił do zakonu, to już wcześniej uzyskał znaczne wykształcenie ogólne i wykształcenie teologiczne. A skąd to wiemy? Otóż stąd, że szybko, jak na warunki zakonu teatynów, został dopuszczony do święceń kapłańskich. To było w roku 1577. No a gdyby nie miał wcześniejszego wykształcenia, no to na pewno nie byłoby to możliwe, gdyż pod tym względem wymagań intelektualnych, wykształcenia wymaganego, żeby dopuścić kandydata do święceń, teatyni byli bardzo wymagający. Po święceniach pracował kolejno w kilku domach teatyńskich, przede wszystkim w północnej Italii.
Normalne życie Wawrzyńca jako kapłana zakonnego trwało 8 lat, a potem przyszła na niego bardzo ciężka i bardzo długa próba. W roku 1585 został oskarżony przez władze zakonne o poważne przestępstwo przeciw regułom zakonu. Został skazany na rok więzienia zakonnego. Coś takiego wtedy było. Pozbawiono go także prawa do wykonywania władzy święceń. I ta ostatnia kara trwała prawie że do jego śmierci przez kolejnych 25 lat. Okazało się, że został skrzywdzony, bo na kilka miesięcy przed śmiercią ta kara została cofnięta i Wawrzyniec został zrehabilitowany. Bardzo dużo cierpiał. Jakie to musiało być cierpienie? 25 lat być niesłusznie pozbawionym władzy wykonywania święceń. Nie wiemy bliżej, na czym polegało to jego domniemane, jak wiemy, nie mające de facto miejsca wystąpienie przeciwko regułom. Ale to, co wiemy, to to, że swoją pokutę przyjął bez szemrania, z pokorą i wielkim męstwem. 25 lat zawieszenia, zupełnego zawieszenia w wykonywaniu władzy święceń, w wykonywaniu posługi kapłańskiej. Naturalnie w tym miejscu przychodzą skojarzenia z księdzem Dolindo Ruotolo, także ze świętym ojcem Pio, chociaż Pio miał akurat trochę mniejsze zakazy. A zanim przejdziemy do omawiania tego dzieła Walka duchowa, to jeszcze chwilę pomyślmy o tej drodze, którą przeszedł Wawrzyniec. I pomyślmy o tym, co właściwie sprawia, że możemy mieć do jakiegoś autora zaufanie, że przy wszystkich ludzkich słabościach, no wiadomo, także święci mieli swoje słabości, także święci popełniali błędy. Nawet wybitne dzieła teologiczne mają jakieś braki, niedoskonałości. No to co sprawia, że możemy powiedzieć, że ten konkretny autor tego konkretnego dzieła, no, możemy mu zaufać, że będzie nas prowadził we właściwą stronę. Na pewno jednym z kryteriów, które możemy podać, jest wykształcenie. Czy to jest człowiek dobrze wykształcony? I to kryterium z całą pewnością Wawrzyniec spełnia. Jak już powiedziałem, zakon teatynów stawiał tutaj bardzo wysokie wymagania. Mało który zakon w ogóle w kościele w tamtych czasach tak wysokie wymagania stawiał. Jednakże wiemy, że wykształcenie to nie jest wszystko.
A to o tyle oczywiste, że i dzisiaj w przestrzeni Kościoła jest wielu teologów czy publicystów, którzy wykształceni są bardzo, wiedzę mają ogromną, ale przy całej tej gigantycznej wiedzy nieraz klepią straszne głupoty. No, także wykształcenie to jest jedno, to jest kryterium jakieś, no ale ono nie jest ani kryterium jedynym, ani kryterium najważniejszym. A drugim ważniejszym kryterium jest świętość życia. W przypadku tych, których Kościół ogłosił świętymi, ta świętość została gruntownie przebadana i więcej, potwierdzona przez Pana Boga jakimś cudem. Ale i w odniesieniu do tych, którzy kanonizowani nie zostali, a Wawrzyniec nie został kanonizowany, możemy przyłożyć kryteria świętości, które dają nam pewne rozeznanie o człowieku, na ile w ogóle takie rozeznanie możemy mieć. I z pewnością jednym z takich kryteriów jest to, jak ów człowiek przeżywał cierpienia. To jest niewątpliwie ważne, bo tak jak w ludzkich relacjach, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Wtedy, kiedy jest trudno, to wierny przyjaciel to jest prawdziwy przyjaciel. Tak też prawdziwych przyjaciół Boga, świętych, poznajemy po tym, że są wierni Bogu także wtedy, gdy spadają na nich wielkie ciężary. I te ciężary nie miażdżą ich miłości, ale tę miłość jeszcze bardziej ukazują. Cierpienie jest w ich życiu jak ogień, który oczyszcza złoto. W życiu tak wielu świętych widzieliśmy taki właśnie scenariusz. Wawrzyniec ten egzamin z cierpienia zdał na szóstkę. Jego cierpienie było niezasłużone. No, to wiemy, został przed śmiercią zrehabilitowany. A skoro niezasłużone, to tym trudniejsze do przeżywania. I co więcej, było długotrwałe, prawie że aż do śmierci. I to też jest dodatkowy ciężar, bo łatwiej jest znosić cierpienie wtedy, kiedy znamy datę jego końca. Nawet jakiś długi wyrok, ale no, on się kiedyś skończy w określony dzień. Wawrzyniec cierpiał tak, że nie było widać końca tego cierpienia. Był to wielki ciężar. A przy tym wszystkim był posłuszny. A to było z pewnością trudne posłuszeństwo, bardzo trudne, ale ono pokazało wielkość tego człowieka. Nie buntował się, nie szemrał, jak ksiądz Dolindo, jak święty ojciec Pio.
Ktoś taki, ktoś, kto przeszedł wzorowo taką próbę, jak ta, która spotkała Wawrzyńca, to to jest człowiek, który gdy pisze o wewnętrznych walkach czy o kształtowaniu cnót, to on wie, o czym pisze. On to przeżył na sobie. To nie jest jakiś teoretyk miłości, czy żołnierz teoretyk, który siedzi przy biurku i instruuje, jak się walczy, a sam nigdy nie biegał z karabinem na polu walki. Ta książka to jest owoc duchowej drogi Wawrzyńca. Drogi, która była bardzo trudna, ale którą przeżył bardzo pięknie. A właśnie w trakcie trwania tej próby Wawrzyniec napisał Walkę duchową. Jej pierwsze wydanie ukazało się w Wenecji w roku 1589, a więc 4 lata po jego zawieszeniu. Drugie, poszerzone wydanie ukazało się jeszcze w tym samym roku. I odtąd Walka duchowa była wydawana nieomalże nieprzerwanie. Do roku 1610, a więc do roku śmierci Wawrzyńca, ukazało się 60 wydań tej książki, a do dzisiaj ponad 600. Gdzie tylko ukazywało się tłumaczenie tej książki, tam zdobywała ona serca czytelników jako praktyczny przewodnik życia duchowego. 2 tygodnie temu, gdy zapowiadałem ten cykl, to już o tym wspominałem, jak bardzo tę książkę cenił święty Franciszek Salezy. Właśnie dlatego Franciszka Salezego wezwaliśmy tuż przed rozpoczęciem tego rozważania. Franciszek Salezy, autor Filotei, innego fantastycznego dzieła, które sam wielokrotnie z tego miejsca cytowałem. Święty biskup, doktor Kościoła. On otrzymał egzemplarz Walki Duchowej od jej autora, od Wawrzyńca Scupoli, i nosił tę książkę zawsze w kieszeni. Codziennie czytał po kilka stron, a raz w miesiącu czytał ją w całości. Zalecał, by inni czynili to samo. Jakże mocna to jest rekomendacja. No to przejdźmy już do omawiania samej treści tej książki, a na początek zdefiniujmy cel naszych rozważań, naszych walk, którym to celem jest chrześcijańska doskonałość. Co to właściwie jest chrześcijańska doskonałość? Jak ją opisać? To nie jest oczywiste, jak to ubrać w słowa. Czym jest chrześcijańska doskonałość? A nie trudno uzasadnić, że poprawne zdefiniowanie celu, ono jest ważne. Tak jak poprawne określenie celu podróży jest ważne. Jak ktoś błędnie obierze cel, to choćby potem z pełną determinacją i bezbłędnie dążył do tego źle określonego celu, no to gdy będzie się wysilał, to nie będzie się przybliżał do miejsca, do którego pierwotnie chciał trafić, ale będzie gdzieś indziej zmierzał. To tak jakby zmierzać do Olsztyna w województwie warmińsko-mazurskim, ale źle kliknąć coś w nawigacji i ustawić Olsztyn pod Częstochową. No, dalej można wszystko robić dobrze, ale ten jeden mały błąd na początku, kliknięcie nie w tym miejscu, on potem kończy się bardzo dużym błędem na końcu. A zanim zacytuję, co na temat doskonałości chrześcijańskiej pisze autor tej książki, to chciałbym jeszcze poczynić pewne bardziej ogólne uwagi. Otóż w wielu rozmowach, zarówno prywatnych, jak i tych toczonych w przestrzeni publicznej, używane tam pojęcia mają nieraz niedoprecyzowane znaczenie. Dobrze to znamy, bo wiele jest takich słów, które gdy wypowiadamy, to wszyscy doskonale wiedzą, o co chodzi. Na przykład stół, krzesło czy mikrofon. Tu nie ma żadnej kontrowersji. Chyba że ktoś by słowa stół używał jakoś metaforycznie. No ale to raczej się nie zdarza. Ale wiele jest pojęć, które nie są doprecyzowane i są rozmaicie rozumiane. Na przykład miłość, wolność, równość, tolerancja, sprawiedliwość, szczęście i wiele, wiele innych. I dwie osoby mogą używać tego samego słowa, ale nie mogą się dogadać, bo pod tym słowem, które wypowiadają, podkładają zupełnie inną treść. Więc dlatego często jest potrzebne doprecyzowanie, co mam na myśli, gdy mówię to, co mówię. Bez tego łatwo nieporozumienia. A drugi problem jest taki, że wiele osób popełnia pewien błąd logiczny, który nieuważnego słuchacza może łatwo wyprowadzić na manowce fałszu. Gdy to robią świadomie, to możemy to nazwać erystyką. A co mam na myśli? Chodzi o podkładanie pod słowa, które mają wydźwięk pozytywny, treści, która jest karykaturą, jakimś zniekształceniem, zepsuciem tego, co pierwotnie te słowa oznaczały. I potem krytykujemy tę karykaturę i wyprowadzamy rzekomo wniosek na temat tego, że ta pierwotna wartość, ona jest zła. Trzeba ją odrzucić. Pokażę wam to na trzech przykładach. Jak obśmiać pojęcie pobożności? No, podać jako przykład pobożności to, co de facto nie jest pobożnością, tylko jest jej zepsuciem, karykaturą, wypaczeniem. Powiedzieć na przykład, że co ty mi mówisz o pobożności, skoro tamten to jest taki pobożny, tak się dużo modli, a jak wychodzi z kościoła, to jest jak diabeł, skończony drań. No i stąd wyprowadzić wniosek, że o pobożność nie trzeba się troszczyć, bo ona jest czymś mało ważnym albo nawet złym.
No, swoją drogą niedawno od młodzieży w szkole usłyszałem to właśnie, że pobożność to jest słowo, które oznacza coś złego. Zapewne wiele razy właśnie taki obraz pobożności mieli przed oczyma, czy słuchali czegoś takiego. Inny przykład, pracowitość. Ktoś będzie mi mówił, że mam być bardziej pracowity, a ja powiem, co ty mi mówisz o pracowitości? Ja znam takiego człowieka, co był tak pracowity, że się zacharował na śmierć. Albo tak był pracowity, że rodzina go nie znała i rodzinę swoją rozwalił i był dramat życiowy. Taki był pracowity, no to ja nie będę pracowity. To nie jest takie ważne. No oczywiście to dokładnie ta sama logika, błędna logika. I jeszcze jeden przykład, który dotyczy słowa doskonałość. A to, co teraz powiem, to nie jest przykład wymyślony, tylko ja to słyszałem kiedyś z ambony. Otóż pewien ksiądz mówił o oczekiwaniach wiernych wobec księży i odnosił się do rzekomych oczekiwań, żeby ksiądz był idealny czy doskonały. No i ów ksiądz taki wywód prowadził, że jakby ten ksiądz był taki doskonały, no to on by na ludzi patrzył z góry i by nimi gardził, więc czego wy tu w ogóle oczekujecie? No, czyli pod pojęcie doskonałości podłożył faryzeizm. No i doszedł do jakichś dramatycznych wniosków. No, chyba nie trzeba więcej uzasadniać, dlaczego poprawne zdefiniowanie chrześcijańskiej doskonałości, która jest celem duchowych walk, dlaczego to jest ważne. No to spójrzmy teraz, co na ten temat pisze Wawrzyniec Scupoli. Stawia pytanie, na czym polega prawdziwe i doskonałe życie duchowe? No i podaje przykłady błędnych odpowiedzi. Odpowiedzi błędnych, które jednak wiele osób jemu współczesnych uważa za prawdziwe. Posłuchajmy, pisze nasz autor tak. Wielu bowiem, nie zastanawiając się nad tym głębiej, uważa, że polega ono, życie duchowe, doskonałe życie duchowe, na surowości, umartwieniu ciała, przywdziewaniu włosiennic, biczowaniu, długich czuwaniach, postach i innych podobnych udrękach i trudach cielesnych. No tutaj akurat trzeba stwierdzić, że dziś po 400 latach mało kto myśli w ten sposób. Raczej jako Kościół poszliśmy w przeciwną skrajność, tę by ascezę zepchnąć na margines życia. Jakoś chyba daliśmy się jako Kościół zakazić konsumpcjonistycznemu duchowi tego świata.
Ale to taka uwaga na marginesie. Drugi błąd, który Wawrzyniec wskazuje, on jest z pewnością powszechny, czy w jakiejś mierze powszechny także i dzisiaj. Pisze tak. Inni, zwłaszcza kobiety, sądzą, że zaszli już daleko, jeśli odmawiają na głos modlitwę za modlitwą, uczestniczą w wielu mszach i długich nabożeństwach, często bywają w kościele i posilają się przy stole eucharystycznym. Tutaj Wawrzyniec nie pisze o praktykach, które są przeżywane w sposób zepsuty, kłamliwy, faryzejski, z pogardą dla innych, tylko o praktykach, które same w sobie są dobre. To jest szczera, prawdziwa religijność. Ale pisze, że błędem jest widzenie w tym mnogości szczerych praktyk chrześcijańskiej doskonałości. No tutaj jest mniej oczywiste, gdzie tu jest błąd w tym myśleniu? Ale to za chwilę nasz autor nam dobitnie pokaże. Czytajmy dalej. Jeszcze inni, wśród których nie brakuje też takich, co przyoblekłszy się w suknię zakonną mieszkają w klasztorze, przekonani są, że doskonałość zależy wyłącznie od śpiewu w chórze, zachowywania milczenia, odosobnienia i surowej dyscypliny. Jedni zatem upatrują doskonałości w takich, a drudzy w innych podobnych praktykach. I to też wskazuje Scupoli, jest błędnie rozumiana doskonałość, czy lepiej powiedzieć błędne rozumienie doskonałości. Ale te wszystkie błędy, one mają wspólny mianownik. Ten mianowicie, że biorą za doskonałość to, co jest środkiem do doskonałości, czy narzędziem do jej osiągania, albo z drugiej strony pewnym owocem przybliżania się do doskonałości, ale nie jest nią samą. A czy takie stwierdzenie to nie jest tylko jakieś zamieszanie tutaj, komplikowanie spraw? Nie. A łatwo to zrozumieć przez pewien, jeśli odwołamy się do przykładu związanego z ludzkimi relacjami. Od wieków ludzie stawiają sobie pytanie, na czym polega miłość. W szczególności myślę o miłości kobiety i mężczyzny. Co jest istotą tej miłości? No oczywiście od wieków odpowiedzi są bardzo różne i wiele z tych odpowiedzi wzajemnie się wyklucza. Ale abstrahując od tego, pomyślmy, jak byśmy zareagowali na taką odpowiedź, że miłość kobiety i mężczyzny polega na całowaniu się. No, czy na tym polega? No oczywiście nie. Bo pocałunek to jest z jednej strony środek do umacniania miłości, z drugiej zaś strony jest jej owocem, jej wyrazem czegoś, co już istnieje. No, jest i narzędziem, i owocem, ale utożsamienie miłości z pocałunkami, no to jest pogląd dosyć bzdurny. No. Niestety w analogiczny błąd łatwo popaść w dziedzinie wiary, tylko że tutaj błędność podobnego analogicznego poglądu nie będzie już tak bardzo biła nas po oczach.
To jest bardzo ważne, żeby tego, co jest środkiem do doskonałości lub jej owocem, nie utożsamić z samą doskonałością. Pomyślmy o innych przykładach. Czy naszym celem jako chrześcijan jest przeczytanie całego Pisma Świętego? No, oczywiście nie. Warto to zrobić, ale to nie jest cel, ale jedynie środek do celu. Nie jest też celem przeczytanie wielu mądrych książek, chociaż to jest korzystne, pożyteczne, dobre. Nie jest celem uczestniczenie w wielu rekolekcjach czy eventach ewangelizacyjnych. Nie jest celem słuchanie konferencji o życiu duchowym. Nie jest celem odmawianie tej czy innej konkretnej modlitwy, czy wielu modlitw. Nie jest celem nawet przystępowanie do sakramentów święceń, ale ono jest środkiem do celu. Chociaż ten środek akurat ze wszystkich środków jest najbardziej konieczny do zbawienia. Ale dalej, to nie jest cel, tylko to jest środek. Środek, narzędzie, a zarazem praktykowanie tego wszystkiego, czy niektórych z tych rzeczy, ono jest owocem coraz większej miłości. Ostatecznie wszystko może stać się dla nas Bogiem. Nawet to, co bezpośrednio od Pana Boga pochodzi, co jest nam dane, ale właśnie jako narzędzie wzrostu, narzędzie, żeby to było pomocą dla nas na drodze do doskonałości, no to jeżeli źle to potraktujemy, jeżeli skupimy się na tej rzeczy, że ona sama stanie się dla nas niejako celem, no to to, co Pan Bóg nam dał, możemy traktować tak, że będzie nas to od Boga oddalać. Ile razy to, co jest środkiem do celu, traktujemy jako cel, to właśnie grozi nam to niebezpieczeństwo, czy już weszliśmy w to niebezpieczeństwo. A jak przejść od ogółu do szczegółu? To znaczy, jak od znajomości tych ogólnych prawd, od zapamiętania tych dość ogólnych spostrzeżeń przejść do rozeznania swojej własnej konkretnej sytuacji. Czyli czy ja nie popadłem, czy ja nie popadłam właśnie w ten błąd. Wawrzyniec daje nam tutaj pewne wskazówki. Ważnym kryterium jest mianowicie sposób przeżywania różnych trudności. W pierwszej kolejności trudności mniejszych, na przykład jakiejś mniejszej lub większej krytyki ze strony innych osób. Albo jak przyjdzie niemożność wypełnienia owych praktyk, do których człowiek jest przywiązany, choćby z powodów zdrowotnych albo jakichś innych, no to co wtedy? Jeżeli wtedy jest złość, oburzenie, no to chyba trzeba powiedzieć, że na jaw wychodzi jakiś fałsz, może zadufanie, koncentracja, jakaś nieuporządkowana koncentracja na tym, co nie może być celem samym w sobie. Załóżmy na przykład, że ktoś bardzo Rozmiłowany jest w nabożeństwie drogi krzyżowej. O, bardzo oczywiście dobrym jest rozważać mękę pańską, ale pomyślmy o tym, że ktoś jest tak bardzo przywiązany do odprawiania drogi krzyżowej, że wtedy, gdy na przykład nie ma takiej możliwości, żeby na drogę krzyżową pójść, bo na przykład musi opiekować się chorym dzieckiem, no to wtedy wpada w jakieś zdenerwowanie, rozdrażnienie, nie może się z tym pogodzić, albo jeszcze coś gorszego robi. No to dobrze rozumiemy, że wtedy na jaw wychodzi wewnętrzne nieuporządkowanie. Takie nieuporządkowanie, które wcześniej może było ukryte. Że rozważać mękę pańską to tak, chcę ją rozważać, chcę kontemplować Chrystusa ukrzyżowanego, ale przeżywać trudności, no to już nie chcę. A dalej kryterium jest też tutaj przeżywanie większych trudności, cierpień, chorób, prześladowań. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien, powiedział Pan Jezus. A więc kto nie potrafi w pokorze, uniżeniu, cichości, zaufaniu do Boga znosić cierpienia, no ten udowadnia tym samym, czy tak to wygląda, że chyba wychodzi na jaw, że te wszystkie praktyki, które gorliwie wypełniał, one chyba przyniosły jakiś owoc dość wątpliwy, bo być może w tym wszystkim wcale o Boga nie chodziło, ale może chodziło o subtelną, uduchowioną formę egoizmu. Być może te mniejsze trudności i większe trudności, one dużo, dużo mówią nam na temat naszego podejścia do rozmaitych praktyk duchowych. A po tych wszystkich uwagach przejdźmy w końcu do odpowiedzi na pytanie, na czym polega chrześcijańska doskonałość, na czym polega doskonałe życie duchowe. Posłuchajmy odpowiedzi Wawrzyńca. Polega ono, życie duchowe, jedynie na poznawaniu dobroci i wielkości Boga oraz naszej marności i skłonności do wszelkiego zła, na umiłowaniu Pana i nienawiści do siebie, na podporządkowaniu się nie tylko Jemu samemu, ale z miłości do Niego także każdemu stworzeniu, na wyzbyciu się wszelkich pragnień i całkowitym poddaniu się Jego woli. Wreszcie na czynieniu tego wszystkiego jedynie dla większej chwały Boga i po to, aby się Jemu podobać, ponieważ On tak chce i zasługuje na to, by Go miłować i Mu służyć.
Tutaj oczywiście rozumiemy, że z tą nienawiścią do siebie, no to Wawrzyniec tu używa retorycznego wyolbrzymienia, tak jak zresztą uczynił Pan Jezus, gdy powiedział: jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Jest to pewne wyolbrzymienie z tą nienawiścią. A powiedzmy jeszcze raz w skrócie, na czym według Wawrzyńca doskonałe życie duchowe polega? Czym jest chrześcijańska doskonałość, do której każdy z nas powinien dążyć? Polega ona na poznawaniu dobroci i wielkości Boga, zarazem na poznawaniu swojej własnej małości, ograniczoności, na poddaniu się Bożej woli ze wszystkimi tego konsekwencjami, na czynieniu wszystkiego dla Boga i zarazem na wyzbyciu się wszystkiego, co nas od Boga oddala, co się Jemu sprzeciwia. Skoro wszystkiego, no to także drobiazgów, wszelkich wewnętrznych nieuporządkowań. Czy to jest łatwe? Oczywiście nie, to jest trudne. Nie da się tego osiągnąć bez walki. No, nie bez powodu ta książka nosi tytuł, jaki nosi, Walka duchowa. A tenże rozdział pierwszy, który tutaj omawiałem, cytowałem, on takimi słowami się kończy. Teraz już widzisz, córko, na czym polega chrześcijańska doskonałość. Aby ją osiągnąć, musisz toczyć nieprzerwaną i zaciekłą walkę ze sobą. Potrzebujesz do tego czterech rzeczy, które będą ci najpewniejszą bronią i pozwolą zwyciężyć w tej duchowej batalii. Są to nieufność wobec siebie, zaufanie do Boga, ćwiczenia duchowe oraz modlitwa. O wszystkich z Bożą pomocą krótko i jasno opowiem. Tak kończy się pierwszy rozdział i tymi słowami także tę pierwszą konferencję w cyklu zakończę. Wawrzyniec już za mnie tymi słowami zapowiedział, o czym będą kolejne konferencje. Oczywiście już teraz Was do nich zapraszam. Dzisiaj dziękuję za Wasz czas, za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że z pożytkiem tę kolejną wędrówkę, tym razem z Wawrzyńcem Scupolim, przejdziemy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.